Cześć, jestem Janek Słowiński, witajcie na kanale Szukając Smaku i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić w łatwy sposób taki czosnek w occie, jaki poznałem w Wietnamie. I nie zabraknie również ogórków takich w stylu szwedzkim. Zapraszam Was na vloga. Dobra, i najpierw zabiorę się za ten czosnek piklowany. Mam tutaj ołupione 6 główek czosnku, które teraz muszę pokroić na cieniutkie slajsy, więc do dzieła. Oczywiście możemy go zrobić w całości, ale to jest trochę bez sensu, bo ciężko będzie go dodać później do zup, do sosów i tak dalej. I tak by trzeba było go siekać. Dlatego lepiej to zrobić od razu i później przyjemnie sobie używać. Taki czosnek poznałem w Wietnamie. Często dodaje się go właśnie do zupy pho, gdzie jak zamawiamy taką zupkę, no to jako dodatek mamy obok w miseczce, słoiczku czy jakimś tam naczyniu po prostu taki piklowany czosnek, również często zdarza się z dodatkiem chili i to jest genialny dodatek do tego, żeby doprawić waszą zupę. Nadaje takiego pięknego, przyjemnego balansu i jest to świetne. Udało się cały czosnek posiekać, to teraz przełożę go do tych małych słoiczków, bo nie potrzebuję do całego jednolitrowego, bo tak szybko nie będę zużywał tego czosnku. A niech on pozostanie zamknięty tam. No i okej, ten cały czosnek, który został, mógłbym rozdzielić na poszczególne słoiczki, ale nie chcę. Wrzucę taką jakby resztkę do tego dużego słoja, bo w nim wyląduje ogórek. Więc taki czosnek też się fajnie połączy z ogórkiem, więc mniej więcej takie 4 ząbki czosnku dodajcie do ogórka. Dobra, i deski nie muszę myć, posiekam po prostu tego ogóra na takie slajsy. A, i tą dupkę mogę ze spokojem zostawić, ona jest ok, przecież to jest też ogórek, nie? I tu również możecie użyć gruntowego ogórka. Ogórki mam już w słoju i wrzucam mniej więcej łyżkę kolendry w ziarnach. I teraz czas się wziąć za przygotowanie zalewu. Zapraszam. I teraz wlewam ocet spirytusowy, jedną szklankę i 4 wody.
I wszystko przelewam do tego rondelka, w sumie garnka rustykalnego. <laughs> I od razu wsypuję cukier tak do smaku. Musi to być zrównoważenie między słodkim a słonym i soli. Nie bądźcie przerażeni ilością, ale weźcie pod uwagę to, że to wszystko musi doprawić te warzywa, które są w słoiku. No i sama woda pochłonie tego smaku. Całość musi się zagotować i zalewam gorącym czosnek i ogórki. I tam gorącą zalewą mogę wszystko zalać. I możemy to przechowywać przez długi, długi czas w ciemnym, chłodnym miejscu i po prostu delektować się tym przepysznym smakiem piklowanego czosnku i ogórków w takim stylu szwedzkim.
Jeszcze bardzo ważna kwestia. Jeśli wasz czosnek po czasie zmienił swoją barwę na taki niebieskawy, ciemno-niebieski kolor, to nie przejmujcie się, to jest naturalne, ponieważ to musiał być młody czosnek, bo młody czosnek zazwyczaj posiada bardzo dużo enzymów i te enzymy weszły w reakcję, która jest bezpieczna dla organizmu, ale po prostu zmienia swój kolor. Na przykład jak utniemy kawałek czosnku, zostawimy go, no to po prostu on może zmienić barwę albo poddamy obróbce termicznej, choć dłuższe gotowanie powoduje to, że on nie będzie tracił tego białego koloru. Ale najlepiej taki czosnek na przykład przesuszyć, jeśli chcecie zachować biały kolor. No i tyle. Ale możecie go nadal jeść. Jest pyszny.